Boże Narodzenie kojarzy nam się już z wieloma roślinami, na przykład ze świerkiem, jodłą, gwiazdą betlejemską czy jemiołą. I właśnie jemioła będzie tematem dzisiejszego odcinka. Zapraszam! Jemioła to niezwykła roślina, która obok gwiazdy betlejemskiej i choinkowych drzewek również jest symbolem Bożego Narodzenia. Ponadto wyróżnia się ona także wieloma cennymi właściwościami i jest uważana za roślinę leczniczą oraz magiczną. Była ważnym elementem dawnych wierzeń i obyczajów. Nie ulega wątpliwości, że jest też bardzo dekoracyjna, pięknie się zasusza i ozdoby z jej wykorzystaniem nawet bez wody czy wilgotnej ziemi będą się długo trzymały i pięknie wyglądały. Najpopularniejszą i najłatwiejszą do wykonania dekoracją z jemioły jest mniejsza lub większa wiązanka podwieszana w wybranym miejscu w domu. Najczęściej robi się to gdzieś przy wejściu do domu lub w korytarzu, ale nie tylko. Chyba już wszyscy znają popularny na zachodzie zwyczaj pocałunku pod jemiołą. Zwyczaj bezkarnego całowania się pod jemiołą wywodzi się z XVII-wiecznej Anglii. Taki pocałunek miał przynosić szczęście przez cały rok. Wszystko dlatego, że zgodnie ze starymi wierzeniami zawieszona jemioła promieniuje na cały dom zgodą, miłością i szczęściem. A sama tradycja wykorzystywania jemioły i robienia z niej dekoracji podczas świąt Bożego Narodzenia i w Nowy Rok narodziła się w krajach nordyckich, gdzie jemioła zawieszona nad wejściem do domostwa miała obdarowywać cały dom nie tylko szczęściem, zgodą i miłością, ale także miała odpędzać uroki i demony. Taki wigilijny pęk jemioły należało trzymać potem w domu przez cały rok, bo inaczej jego dobroczynna moc mogła zniknąć. Pracując z jemiołą i tworząc z niej ozdoby, dobrze jest to robić w rękawiczkach, dlatego że po pierwsze, jej owoce, gdy tylko pękną, są klejące, a po drugie, roślina ta jest uważana za trującą. Zawiera ona toksyczne substancje, ale jednocześnie jest ona również rośliną używaną w medycynie i w przemyśle kosmetycznym. Obecnie z jemioły produkuje się m.in. środki pomocne przy nadciśnieniu tętniczym, miażdżycy czy zaburzeniach krążenia. W kosmetyce z kolei w niektórych krajach jest dodawana do szamponów przeciwłupieżowych. Wchodzi też w skład niektórych kremów i emulsji ze względu na swoje dezynfekujące, przeciwzapalne i ściągające działanie. Ale wracając do jej bożonarodzeniowego znaczenia, oprócz wspomnianych już uroczych, podwieszanych bukiecików, można jej gałązki również dołożyć do świątecznego wieńca lub wianuszka, czy też innego stroika, jaki mamy ochotę przygotować. Ja na przykład wykorzystam jemiołę do udekorowania bielonego ozdobnego wianka, który już sam w sobie jest bardzo dekoracyjny, ale żeby nadać mu bożonarodzeniowy charakter, wplotę w niego jeszcze dwie gałązki sosny czarnej o bardzo długich, przepięknych igłach oraz kilka niewielkich gałązek jemioły.
Zarówno sosna, jak i jemioła z czasem pięknie się zasuszą i nie stracą na uroku. Gałązki wplatam pomiędzy te białe w plecionym wianku, ale można też użyć drucika florystycznego lub nici, jeżeli nie chcą się trzymać. Do tego można dołożyć świąteczne dekoracje według uznania. U mnie będzie to akurat biały drewniany domek na patyku oraz szyszki na sznureczkach. Jemioła pospolita, nazywana też jemiołą białą lub strzęślą, występuje na terenie niemal całej Europy. Czasami mamy ją nawet w ogrodzie na starszych drzewach i wtedy dobrze jest ją usunąć i potem wykorzystać do świątecznych dekoracji. Jest to roślina półpasożytnicza. Wodę i minerały pobiera od drzewa żywiciela, ale potrzeby jemioły są znikome wobec możliwości gospodarza i na szczęście z reguły nie wyrządza ona dużej krzywdy. Późną jesienią na jemiole dojrzewają białe owoce. Stanowią one pożywienie dla ptaków, które przyczyniają się do rozprzestrzeniania tej rośliny. Pomocny jest w tym wspomniany już kleisty miąższ owocu, ułatwiający przywieranie do gałęzi drzewa. Z tymi właśnie właściwościami owoców związana jest też łacińska nazwa jemioły – viscum, oznaczająca lep. Często jemiołę w grudniu możemy też kupić na targowiskach, jarmarkach czy w sklepach ogrodniczych i kwiaciarniach. I można ją też wykorzystać do stworzenia stroika na stół. To przykład. Do niewielkiej i niezbyt głębokiej doniczki o okrągłym kształcie trafi niewielka gwiazda betlejemska o kremowych przykwiatkach. I poinsecja ta będzie dookoła dodatkowo ozdobiona gałązkami żywotnika i jemiołą. Gałązki te możemy wciskać w ziemię, jeżeli wypełnimy nią doniczkę wokół gwiazdy betlejemskiej, lub możemy w tym celu użyć również gąbki florystycznej. W okresie zimowym, kiedy wiele roślin na dworze traci liście i wydaje się, że natura jest uśpiona, jemioła pozostaje zielona i pełna życia, co sprawiło, że stała się symbolem trwałości i nieśmiertelności, tym samym trafiając do grupy roślin symbolizujących Boże Narodzenie. Stroikom nadaje ona lekkości. Można ją też wykorzystać do tworzenia girland, świeczników czy choinkowych ozdób. Jemioła symbolizuje słońce i księżyc, życie i nieśmiertelność, zgodę i wybaczenie, a do tego jest śliczna, dekoracyjna i wiecznie zielona. Warto o niej pamiętać podczas przygotowywania bożonarodzeniowych dekoracji.
I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień.